Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
System kontroli biegu jałowego jest ważną częścią samochodu. System ten zapobiega zgaśnięciu silnika na biegu jałowym, zwłaszcza gdy włączone są energochłonne akcesoria, takie jak klimatyzacja. Co się dzieje, gdy system ten działa nieprawidłowo? Istnieje kilka kodów opcji, które mogą być wywołane przez wadliwy system kontroli biegu jałowego. Jednym z tych kodów jest P0506, co oznacza kod P0506. Diagnostyczny kod usterki, DTC, P0506 oznacza RPM układu sterowania powietrzem biegu jałowego niższe niż oczekiwane. Oznacza to, że moduł sterujący układu napędowego, PCM, wykrył prędkość obrotową silnika na biegu jałowym poniżej określonej liczby obrotów na minutę, RPM, przez określony czas. Kod błędu P0506 może pojawić się w pojazdach z elektronicznym sterowaniem przepustnicą, ECC, lub pojazdach z oddzielnym zaworem sterowania powietrzem biegu jałowego, IAC. Aby kontrolować prędkość biegu jałowego, zawór IAC reguluje ilość powietrza omijającego przepustnicę. Z drugiej strony, pojazdy z ECC nie mają zwykłej linki przepustnicy ani IAC. W rezultacie polegają one na silniku elektrycznym do sterowania przepustnicą i regulowania prędkości biegu jałowego. P0506 wskazuje, że moduł sterujący układu napędowego, PCM, wykrył prędkość obrotową biegu jałowego silnika poniżej określonej liczby obrotów na minutę, RPM, przez określony czas. P0506 to ogólny kod DTC, co oznacza, że obsługuje go wiele marek i modeli. Chociaż jest to kod ogólny, kroki diagnostyczne i naprawcze dla każdego przypadku mogą się różnić w zależności od posiadanego pojazdu. Na przykład, czynności naprawcze dla kodu P0506 w Chevrolecie mogą różnić się od czynności naprawczych dla kodu P0506 w Fordzie. Aby uzyskać szczegółowe spojrzenie na systemy kontroli biegu jałowego i ich ewolucję na przestrzeni lat, możesz przeczytać naszą dyskusję techniczną tutaj. Alternatywnie, aby szybko przyjrzeć się możliwym przyczynom P0506, przeczytaj poniżej. Uwaga! Definicja kodu P0506 może się różnić w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są możliwe przyczyny P0506? Oto możliwe przyczyny wystąpienia kodu P0506.
Wadliwy zawór IAC, problem w systemie EDC, wycieki podciśnienia, zanieczyszczony lub uszkodzony korpus przepustnicy, zapadnięty kanał powietrza lub ograniczony wkład filtra powietrza, problemy z obwodem, takie jak uszkodzone przewody lub słabe połączenia, problem z modułem PCM. Jakie są typowe objawy P0506? Lampka kontrolna silnika prawdopodobnie zapali się po wykryciu usterki w układzie sterowania obrotami biegu jałowego. Jednak może się ona włączyć z wielu powodów i może być trudno określić, która część samochodu powoduje problem. Zasadniczo, gdy zapali się lampka kontrolna silnika, należy zlecić sprawdzenie pojazdu profesjonaliście. Będzie on wiedział, jak dalej zdiagnozować problem. Poza zapaleniem się lampki kontrolnej silnika, oto kilka innych objawów związanych z tym kodem. Niska prędkość obrotowa biegu jałowego silnika, zgaśnięcie silnika, nierówna praca silnika na biegu jałowym, nieregularna praca silnika na biegu jałowym, w niektórych przypadkach. Jak zdiagnozować kod P0506? Zdiagnozowanie kodu P0506 może wydawać się trudne, ponieważ istnieje kilka powodów, dla których kod ten może zostać wyzwolony. Jeśli nie masz pewności co do przyczyny tego kodu, zabierz swój pojazd do mechanika w celu przeprowadzenia odpowiedniej inspekcji. Jeśli rozważasz samodzielną naprawę tego kodu, oto film, który możesz obejrzeć, aby dowiedzieć się, na czym może polegać proces rozwiązywania problemów. Jak naprawić kod P0506. Jak wspomniano, procedury diagnostyczne i naprawcze dla tego kodu mogą się różnić w zależności od roku, marki i modelu samochodu. Jeśli nie masz pewności, jak działają te procedury, możesz zapoznać się z instrukcjami naprawy pojazdu lub zabrać pojazd do warsztatu samochodowego. Jeśli nie masz umiejętności majsterkowania, najlepiej powierzyć to zadanie zaufanym profesjonalistom. Będą oni wiedzieć, jak prawidłowo zdiagnozować problem i wykluczyć wszelkie inne przyczyny, które wywołują kod. Krótka historia systemów kontroli biegu jałowego. Wczesne pojazdy wyposażone w gaźniki zostały zaprojektowane z nieco ograniczoną kontrolą biegu jałowego w postaci elektromagnetycznych kickerów, amortyzatorów, które spowalniały powrót przepustnicy do pozycji biegu jałowego i kompensatorów obciążenia biegu jałowego, które rozszerzały się wraz ze spadkiem podciśnienia w kolektorze dolotowym, gdy silnik pracował na biegu jałowym. Regulatory prędkości biegu jałowego, takie jak ten, zostały dodane ze względu na wspomaganie kierownicy i obciążenie sprężarki klimatyzacji. Silniki sterujące prędkością biegu jałowego, systemy gaźników ze sprzężeniem zwrotnym CCC firmy GM i EC firmy Ford, nie wspominając o ich zagranicznych odpowiednikach, zaczęły dodawać zasilane silniki kontroli prędkości biegu jałowego na początku lat 80.
które zazwyczaj miały wewnętrzny przełącznik biegu jałowego i odwracalny silnik prądu stałego, który obraca gwintowaną tuleję wokół gwintowanego wału, aby wysuwać i chować tłok spoczywający na dźwigni przepustnicy. Silniki te wykonują tę samą pracę, co stare podciśnieniowe kompensatory obciążenia biegu jałowego, ale są nieco bardziej wyrafinowane niż ich starsi mechaniczni poprzednicy i wymagają algorytmów w sterowniku silnika, aby po zwolnieniu przepustnicy sterownik silnika wiedział, jak kontrolować kąt przepustnicy na biegu jałowym. Oprócz kontroli prędkości obrotowej biegu jałowego, silniki te pełnią również funkcję dashpot, zapobiegając zamykaniu się pedału przyspieszenia po jego zwolnieniu, co zazwyczaj powoduje zgaśnięcie silnika. Koniec ery gaźników. Pod koniec ery gaźników niektóre systemy gaźnikowe zaczęły kontrolować prędkość biegu jałowego za pomocą silnika krokowego manipulowanego przez sterownik silnika, umożliwiając przepływ powietrza przez płytkę przepustnicy, pozwalając komputerowi kontrolować prędkość biegu jałowego bez faktycznego poruszania płytką przepustnicy. Stało się to kolejnością kontroli prędkości biegu jałowego, gdy wtrysk korpusu przepustnicy nabrał rozpędu, przy czym niektóre jednostki korpusu przepustnicy nadal wykorzystywały starą konstrukcję silnika do kontroli prędkości biegu jałowego. Jednak pod koniec lat 80. obejście przepustnicy stało się normalnym sposobem zarządzania kontrolą biegu jałowego, nawet gdy systemy MPI zastąpiły wtrysk korpusu przepustnicy. Pod koniec ery gaźników niektóre systemy gaźnikowe zaczęły kontrolować prędkość biegu jałowego za pomocą silnika krokowego sterowanego przez sterownik silnika. GM i Chrysler/Dodge stosowały silnik krokowy, który przepuszczał prąd przez szereg uzwojeń, aby powoli wysuwać i wsuwać tłok w celu umożliwienia i ograniczenia przepływu powietrza wokół przepustnicy, aby uniemożliwić bezdotykowy rozruch, maksymalny przepływ powietrza przy starcie silnika, a także standardowy ISS i wszechobecną funkcję dashpot, aby uniknąć zgaśnięcia przy nagłym zwolnieniu przepustnicy. Ford wykorzystuje dwuprzewodowy regulator biegu jałowego, który zwiększa natężenie prądu, aby przyciągnąć tłok do sprężyny. Ten typ kontroli prędkości biegu jałowego opiera się w dużej mierze na sprzężeniu zwrotnym prędkości obrotowej silnika, a także na kącie czujnika położenia przepustnicy. Gdy tylko kluczyk zostanie włączony, napięcie z zamkniętej przepustnicy jest rejestrowane i wykorzystywane do wskazania C/T dla całego cyklu. Era OBD2. Gdy w połowie lat 90.
Pojawił się OBD2 i stał się obowiązkowy w 1997 r. Niektóre jednotonowe ciężarówki nadal miały systemy OBD1 do 1996 r. ISC pozostał praktycznie niezmieniony, z wyjątkiem tego, że kody serii PX5XX, takie jak P0506, pojawiły się na liście kodów ECM/PCM, aby wskazać niezdolność systemu kontroli biegu jałowego do osiągnięcia celu. Pojazdy na przełomie wieków zaczęły wykorzystywać elektroniczne korpusy przepustnic, co wyeliminowało potrzebę stosowania jednostek kontroli biegu jałowego, ponieważ funkcję tę przejął system ETC. Systemy wyposażone w ETC nie potrzebują również modułu tempomatu z oczywistych powodów.